Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj na pierwszym filmiku tego typu, czyli rozpakowywaniu gier, prezentacji gier, stwierdziłem, że trzeba się pochwalić kolekcją, którą zbieram od kilku miesięcy, lat. W tym wypadku będę prezentował kilka gierek, będę je rozpakowywał, omawiał krótko. Zobaczymy, jak się przyjmie. Wiadomo, pierwsze kroki zawsze są ciężkie. Asystuje mi tutaj moja partnerka, która lubi się ze mnie pośmiać. Przyznam szczerze, że prowadzenie live'ów jest o wiele łatwiejsze i przyjemniejsze, bo człowiek jest odprężony i mówi do ludzi, jeżeli w ogóle jacyś są na live'ie. Pozdrawiam tych nielicznych. Jednakże ze względu na to, że chcę ograć w końcu Lies of P, to muszę je w końcu rozpakować, a żal było to tak rozpakowywać samego dla siebie, bez prezentacji tego, co posiada ta gra. Dzisiaj nie będę rozpakował wszystkich gier, tylko dwie z nich, między innymi Dead Island 2 w edycji Hella i właśnie Lies of P. Jeżeli chodzi o te gry, jak pewnie zauważyliście, większość z tych gier, które tutaj mam, to są gry typu Souls-like, czyli gry wymagające cierpienia, bólu, żeby od zera do bohatera. I nie takiego bohatera jak Spider-Man, tylko bardziej jako bohatera, który będzie rządził krainami albo całym światem. I tutaj przede wszystkim na samym początku zaprezentuję Bloodborne'a, czyli grę From Software, który dostałem od właśnie mojej kobiety na Mikołaja. I płytka jest w napędzie z PlayStation, ale żeby właśnie mieć też DLC z tej gry, to kupiłem ostatnio na Allegro w bardzo dobrej cenie w polskiej wersji językowej w nowej folii Bloodborne'a z dodatkiem edycji Game of the Year Edition. W bardzo dobrej cenie. Naprawdę polecam tą grę. Przede wszystkim jeżeli chodzi o Souls-like, jest to bardziej dynamiczny w porównaniu do Dark Soulsa. Jest bardziej wymagający, bo Dark Souls swoje bossy ma bardzo powolne, które się uczy człowiek tych ruchów, tak samo w Bloodborne się też uczy człowiek mechanik, uczy się tego, jak przeciwnik atakuje, kiedy ma mocne ataki, kiedy ma słabe ataki, kiedy jest ta bramka, tak zwane time frenzy, które powodują, że można zaatakować i zyskać przewagę.
Tutaj jest to jednak bardziej dynamiczniejsze, szybsze, przez co grało mi się tą grę o wiele, wiele, wiele lepiej niż Dark Souls 1, chociaż Dark Souls 1 naprawdę jako wyzwanie, które zapoczątkował Janusz Happy, dało mi tą motywację, aby ograć kilka tytułów. Obecnie, jeśli chodzi o Souls-like'i, mam ten jeden nieszczęsny tytuł Lord of the Fallen ukończony, który jest no, bardzo niedopracowany, ale osobiście mimo wszystko, że bossowie byli irytujący, to ukończyłem tą grę i miałem tam odrobinę frajdy ze względu na grafikę, bo oceniam całość gry. Bloodborne, pomimo że jest to gra z 2015 roku, to graficznie stoi też na bardzo fajnym poziomie, pomimo lat na karku. Trzeba przyznać, że From Software potrafi robić gry, które pomimo lat są dalej dobre. Kolejną grą, którą mam tutaj zakupioną też na Allegro, to Darksiders 3 od THQ Nordic, jest wydawcą, a grę stworzył Gunfire Games. Jest to bardziej slasher swego rodzaju God of War'a, który w porównaniu do jedynki został ugrzeczniony. Jest mniej krwisty, jest łatwiejszy. Jedynka była bliżej Souls-like'ów niż trójka. No i jeszcze polska wersja językowa z dubbingiem, z tego co oglądałem, jest to trochę cringe'owo w tym dubbingu. Kolejnym tytułem to jest Lies of P, czyli Pinokio. Tak, gra, w którym głównym bohaterem jest Pinokio. Jestem w trakcie ogrywania na live'ach, ale ze względu, że gram to w Game Passie, to byłem zmotywowany kupić to w wersji pudełkowej, ze względu, że z Game Passa ta gra wyszła 15 marca 2025 roku, a jestem 1/3 gry, a trzeba ją sobie skończyć. Kupiłem tą grę naprawdę za bardzo dobre pieniądze w porównaniu do tego, ile ona kosztują te gry używane, jeśli chodzi o Lies of P. Nówkę udało mi się znaleźć naprawdę okazyjnej cenie w Empiku, dlatego też ją tutaj za chwilę rozpakujemy. Dam tutaj sobie na bok. No, czym by był film, gdybym jednakże nie nagrał też na temat Dark Soulsów, czyli tak, jedynkę, tak jak właśnie Lies of P, tak jak Lord of the Fallen, czy Star Wars Jedi Zakon Upadłych. Live'y są dostępne publicznie, jeżeli będziecie chcieli zobaczyć powtórkę moich zmagań w tych grach. Tak samo właśnie z Bloodborne'a, to zapraszam do obejrzenia sobie powtórek. Będę tam starał się czasem zrobić w formie rozdziałów, kiedy jest walka z bossem, kiedy jest jakaś eksploracja, kiedy coś ciekawego. Wiadomo, to jednak trochę czasu zajmie, bo te live'y trwały przeważnie po 3-4 godziny. Jeśli chodzi o Dark Souls Trilogy, to jest to wydanie trzema grami od From Software, czyli Dark Souls 1, Dark Souls 2 i Dark Souls 3. Tą grę udało mi się dostać za 120 zł jakieś 2 miesiące temu. Kupiłem to na promocji i żal mi to rozpakowywać, bo jednakże cena też fajna i edycja fajna. Co prawda szkoda, że nie ma krążków z soundtrackiem. Mogli dać jedną płytkę z soundtrackiem w formie MP3. No niestety nie dali. I creme de la creme, którego dzisiaj będziemy rozpakowywać, to właśnie Dead Island 2. Pozwólcie, że zmienię troszeczkę perspektywę, jeżeli chodzi o rozpakowywanie gry, żeby było troszkę więcej widać. Do tego zajmijmy się najpierw mniejszą rzeczą. Tu jest tutaj Lies of P. Jestem ciekaw, czy oprócz płytki jest jakiś kodzik, cokolwiek, instrukcja. Nie oszukujmy się, instrukcje, jeżeli chodzi o gry z Xboxa, czy w ogóle jakiekolwiek gry, które wychodzą, to jest żart, bo w wersji cyfrowej, ekologia i tak dalej. Szkoda, że ekologicznie czy wersja cyfrowa, czy wersja pudełkowa kosztuje tyle samo. To gdzie jest tu ekologia? Chyba tylko dla wydawcy, że nie musi pieniążków wydawać nie wiadomo ile. Już tutaj sobie rozpakuję. Postaram się teraz tą banderę nie uszkodzić, jeśli chodzi o zaprezentowanie gry. Nie, tutaj światła nie świeć, kochanie. Tu to nowe. Strasznie nie lubię sobie tnąć tych bander na środku, bo to później nieestetycznie wygląda. Wolę sobie to przykleić do środka. Te pieczęcie, jeżeli chodzi o tą grę. Przyznam, jeżeli chodzi o Lies of P, że strasznie podoba mi się ten klimat takiego steampunkowego Pinokia. Jest taki bliżej Bloodborne'a. Jeśli ktoś grał, to wie, o czym mówię. Że jest to taki Bloodborne, tylko jest mniej otwarty, jest bardziej korytarzowy ten Pinokio. Jednakże walki z bossami są naprawdę wymagające. Bo mamy w sumie dwa rodzaje bossów. Bossów głównych i bossów pobocznych, tak zwanych międzyczasie. I jak te bossy w międzyczasie są w miarę łatwe do ogarnięcia, to te większe bydlaki wymagają naprawdę sporo cierpliwości. A, jak widzicie, pudełko zawiera sobie tylko grę, nie ma nawet broszurki informacyjnej, nic nie ma. Jest tylko gra, ale jest przynajmniej ładny artbooczek, <laughs> można powiedzieć. No, artbook to nie jest raczej okładka przedstawiająca rękę Pinokia, mechanizm tej ręki. Fajnie, fajnie to wygląda, ale niestety jest to biedna edycja, zawierająca tylko grę. Nie ma nic. Jeżeli ktoś by się zastanawiał, czy jest w tej grze, w tym pudełku coś więcej, jak kupi sobie używkę, no to widzi, że w tej grze nie dali żadnej instrukcji, nawet informacji o epilepsji i tym podobne, gdzie przeważnie są zawierane, ale trudno. Przejdziemy może do lepszego mięska, jakim jest Dead Island. Kupiłem tą wersję z dwóch powodów. Pierwsza, że cena tej gry była za 89 zł i 99 groszy z darmową przesyłką. I dodatkowo miał ten jeden, przepraszam, nie darmowo, za dychę była przesyłka, ale ten jeden feature, że to jest wersja jakby jedna z dwóch kolekcjonerek, która zawiera też sobie kod na wszystkie dodatki i ma też steelbooka oraz inne elementy, które właśnie za chwilkę zaprezentujemy. Tego rozpakowujemy. Chcesz zakończyć? Naprawdę stresuję się troszkę nagrywaniem. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, czy będziecie chcieli więcej, bo chciałbym zaprezentować wszystkie gry. Ale dobra, rozpakowujemy obwolutę. Fajne, że to nie jest papierowa, tylko plastikowa obwoluta, która będzie fajnie trzymać. Pudełko ma fajne stylizacje z tej i z tej strony. I otwiera się je W ten oto sposób. A w pudełku znajdujemy pineski, które można sobie, że tak określę, przypiąć do ubrania. Tutaj moja kobieta macha, żeby pokazać. Tutaj nie będzie chciała. Mamy karty tarota w kopercie. Nawet fajnej jakości, jeżeli chodzi o te kopertę mamy i karty jakieś takie przyklejone z postaciami z gry. Ja je najpierw odkleję. Nie wiem, ale plastikiem daję. Zobacz sobie. Tu jest tutaj farbę, plastik, ale mamy na tych kartach tarota zaprezentowane postacie z gry, głównych bohaterów i są ważniejsze postacie. Z tyłu prezentuje się to tak. Naprawdę fajny taki gadżet kolekcjonerski. Czy miałoby to jakiekolwiek użycie? Bardziej to w formie prezentacji, bardziej w formie przedstawienia, że tak to określę. A tutaj jest <laughs> woreczek na wilgoć. Bardziej przedstawienie tych postaci w formie tych kart. Tylko szkoda, że nie są oni opisani tak, jak mają na imię. Ja pamiętam tylko Jacoba, bo nim grałem. Tutaj mamy mapę. Czy jest tutaj jakieś otwarcie? Tak, jest tutaj otwarcie na samym dole. Szkoda zniszczyć. Schowam tą mapę z powrotem do obwoluty. Całkiem fajnym papierem jest zrobiona. Takim delikatnym. Teraz wezmę ją sobie, rozwinę. Jest to dwustronicowa mapa. Taka sama jak widać w grze. Ja tu grę gram na live już, tylko kupiłem to ze względu właśnie na brak dodatków. Chciałem z moim przyjacielem Robertem zakończyć tą grę i stąd kupiliśmy sobie właśnie tą edycję kolekcjonerską ze względu, że dodatki wychodziły taniej, a jeszcze mamy grę w wersji fizycznej, bo same dodatki kosztują około 79 zł, a niecałe 30 zł więcej i człowiek ma, że tak to określę, w wersji fizycznej. Sama sobie wezmę tą mapę.
Taki fajny, fajny, fajny materiał tej mapy. No i mamy steelbooka. Z tego, co zauważyłem, jest kilka wersji steelbooka. Mi się trafiła akurat wersja tak co sobie zaprezentowana na tutaj obrazku, ale tu, jak widać, ale jest też wersja właśnie na przykład z tą oto dziewczyną, która z jednej strony trzyma lizaka, a mi się trafiła zupełnie inna. Z tego, co zauważyłem, po prostu zostało wypuszczone kilka wersji. Jedyny mankament, który mi się nie podoba w tym steelbooku, to jak widać na bocznej ściance nie ma napisu Dead Island 2, jest tylko logo dwójeczka, co tu to wiadomo, bardziej chodzi o prezentację i przedstawienie tej gry na półce, gdzie jak steelbook nie wyróżnia się nazwą, nie ma nazwy gry, to jest taki no-name'owy, jest taki nieznany. To jest troszeczkę słabe. Ja mam kilka gier, które mają, jeżeli chodzi o wersję steelbookową, które mają właśnie ten napis gry, na przykład Dirt 4. Nie pamiętam, czy Forza Horizon chyba też ma, bo moja kobieta kupiła mi tutaj, jeżeli chodzi o Forza Horizon, kupiła mi wersję właśnie z steelbookiem za fajne pieniążki. Zaraz wrócimy do papierologii, która jest zawarta w tej wersji. Tak prezentuje się steelbook od środka. Bardzo fajnie, takie klimatyczne odwzorowanie. No jest płytka, która jest międzygeneracyjna, czyli jest to wersja i na Xboxa One, i na Xboxa Series X. Lies of P też jest międzygeneracyjny. A w porównaniu właśnie do omawianego Lies of P mamy co prawda przynajmniej krótką instrukcję dotyczącą gwarancji i wsparcia technicznego. Mamy tutaj kody do, oczywiście nie pokażę wam, bo je użyję, kody do DLC-ków, tutaj do całego Season Passa, broni dodatkowych i kart tarota i też broni dodatkowych. Czyli mamy tutaj komplet dodatków, no i przynajmniej tą dwustronicową minimalną instrukcję, która mogłaby stanowić właśnie przykład reprezentatywny dla Lies of P. Jedyny mankament tego wydania w wersji właśnie steelbookowej, wersji kolekcjonerskiej, który mi się nie podoba, to to, że dodatki, które wyszły, Są w wersji tylko cyfrowej. Jestem ciekaw, czy zostanie kiedyś, że tak powiem, zaprezentowana jeszcze dla celów prezentacyjnych. Zostawię tutaj te pineski. Fajne metalowe pineski wisienki i rekina. Jestem ciekaw, czy kiedyś Dead Island zostanie wypuszczone już na płycie z dodatkami, czy znowu zrobią taką reedycję podobną do tej, gdzie po prostu dadzą wszystkie addony, wszystkie DLC-ki w formie klucza, a nie w wersji fizycznej, bo w porównaniu właśnie do niektórych gier Dead Island dwójeczka ma ten plus, że działa on offline i można go zainstalować na zasadzie bez internetu, bo wiadomo, jak z tymi grami, tak na przykład jak Assassin's Creed Shadow, czy na przykład Forza Motorsport, czy Forza Horizon 5, grę trzeba pobrać. Ale mam tutaj tak na podsumowanie nadzieję, że w jakiś sposób ten materiał się Wam podobał. Wiem, że tutaj takim łamanym <laughs> językiem rozmawiam z Wami. Wiadomo, jest lekki stresik, bo to dawno nie nagrywałem po prostu materiału, bo na live to zawsze jest inna atmosfera, inaczej człowiek rozmawia. Tutaj staram się przedstawić jak najwięcej treści i jak naj takim skróconym wydaniu. Jak będziecie chcieli poznać całą moją kolekcję, dajcie znać. Będę Wam wtedy w formie filmów ją prezentował. Pamiętajcie zostawić łapeczkę w górę, jeśli się podobało, łapeczkę w dół, jeżeli nie, subskrypcję, dzwoneczek i do zobaczenia. Na razie. Pa, pa.